Ja może zacznę.
Michał Guz, Przegląd Sportowy.
Panie trenerze, chciałem zapytać, śpi pan spokojnie przed tym, no co by nie mówić, nowatorskim troszkę zestawieniem środka obrony, bo jak rozumiemy, no to Mariusz z Jurkiem muszą zagrać. Pierwszy raz ze sobą.
Niekoniecznie, niekoniecznie.
Niekoniecznie?
Niekoniecznie. To jeszcze jest jedno rozwiązanie, ale spokojnie jest dzisiaj, jest jutro. Dzisiaj mamy na miejskim. Troszeczkę popróbujemy. Zobaczymy, jak wyglądają fizycznie, psychicznie. Ale ja w ogóle nie przykładam do tego uwagi, także ja po prostu tylko wierzę, że obojętnie w jakim składzie wyjdziemy, chłopcy będą dążyć do zwycięstwa, będą grali w piłkę i o to mi chodzi. A czy to... Ja myślę, że ten Juan, on nie grał też tak źle w tym Podbeskidziu. Faktycznie miał trochę nieszczęście przy tych bramkach, ale ogólna ocena, jakbyśmy patrzyli i analizowaliśmy mecz, to miał też dużo dobrych momentów, dlatego ja bym się jeszcze wstrzymał, bo ja nawet po tym meczu powiedziałem, że on zasługuje na... Ja jeszcze nie mógłbym tak powiedzieć na kolejną, ale zasługuje na szansę i myślę, że w jego przypadku dobrze, że taka szansa się mu przytrafiła i zobaczymy skutek w sobotę.
A nie boi się pan, że on będzie pod presją, bo ci ludzie pamiętają, kogo mijali w tym Bielsku Białej i będą na niego naciskać dużo.
Ja wiem, może... Ja wiem, ale może dlatego, żeby docenić, czy po prostu potwierdzić jego klasę i przydatność. To może dobrze, że taki mecz będzie, bo wtedy będziemy wiedzieli już konkretnie i uważam, tak samo zawodnicy, którzy chcą grać w Ekstraklasie, powinni pokazać swoją postawą na boisku, że oni umieją po prostu grać pod presją, zarówno, że w jakimś meczu nie zagrał dobrze, pod presją dziennikarzy, publiki i dlatego jedni trenerzy czy zawodnicy dają sobie z tym radę, a drudzy nie. Dlatego ja uważam, że to też dla Juana jest bardzo dobry sprawdzian.
Mhm. Czyli panie trenerze, wynika z tego, że Jurek, jak to pan mówi, na pewno do grania.
Ja panu powiem tak, jest jeszcze możliwość, jakbyśmy chcieli eksperymentować, żeby zagrał na tej pozycji Drobba jako taki
Mhm.
Stoper, libero rozgrywający. Jest jakaś też możliwość i alternatywa, moim zdaniem. Jako dobra szóstka, jako zawodnik dobrze grający głową, bardzo dobrze 1 na 1. Jest taka możliwość, tylko po prostu w tej chwili, czy do tej pory, żeśmy się bardziej skupiali na regeneracji zespołu, bo uważam, że te mecze, w sumie do tej pory każdy mecz był bardzo ważny, bo mógł nas przenieść w tą taką najcięższą strefę spadkową. I w tej chwili jest troszeczkę łatwiej, bo mamy ten oddech, że w sumie jeden mecz nie powoduje takiego stresu, bym powiedział. I dlatego chłopcy są również psychicznie zmęczeni, bo każdy mecz, zresztą widzicie Państwo drużyny, które nie dają sobie radę z tą presją, czy granie w tej grupie, które mogły być spokojnie ósme czy siódme miejsce mogły zająć w tabeli i grać o na przykład bardzo łatwo tym drużynom, które się zakwalifikowały do tej grupy, grać o trzecie czy czwarte miejsce, bo tak się to wszystko układa, że teraz mówimy, że Lechia i Ruch na przykład. A takie zespoły jak Cracovia, które mogły być też w tej górnej półce, czy Korona Kielce, czy jeszcze, okej, Jagiellonia chyba już całkiem nie, ale też miały problemy swoje. Także to jest całkiem, całkiem inna gra i tu każdy mecz się, tak to się mówi, grało wszystko. Mecz ten poniedziałkowy też kosztował dużo zdrowia i nie był piękny, jakbyście oczekiwali, ale bardzo, bardzo się liczy te trzy punkty, liczą.
Panie trenerze, a Mario fizycznie da radę w ciągu niecałego tygodnia 90 minut na pełnych obrotach? On sam przyznaje, że fizycznie to jeszcze nie jest, to nie do końca to.
Znaczy ja na razie tak, ja na razie cieszę się z tego, że ten mecz rozegrał na dobrym poziomie i w tej chwili wczoraj chłopcy mieli badania krwi, dzisiaj też przed treningiem, dopiero będziemy mieli przed treningiem od razu, jak oni są zakwaszeni i będziemy po prostu podejmować decyzję. Co też do obciążenia i również kto będzie grał.
Mówił pan o zmianach pozycji, panie trenerze, to w takim razie do pana Mateusza, jak panu się podoba rola skrzydłowego? Ale to do pana Mateusza, nie do pana trenera.
Do Mateusza pytanie? Okej, proszę, przepraszam. <laughs>
No ja powiem tak, nie jest to na pewno moja nominalna pozycja, tak, ale cieszę się z tego, że trener znalazł dla mnie miejsce, no i muszę sobie radzić z tą pozycją, tak, i muszę grać jak najlepiej potrafię, no i udowadniać swoją przydatność w drużynie.
Ja mam jeszcze też pytanie, jeszcze jedno do pana trenera. Panie trenerze, pan jest zaskoczony tym, jak tu się punktatorsko w tej lidze gra? Bo tak naprawdę, jak pan sobie nawet analizuje, jakie zmiany robią pana rywale, to tak, pan robi zmiany takie, żeby wchodzi ofensywny, świeży piłkarz, wchodzi Patejuk na przykład, wchodzi Pich. Widzew, któremu remis we Wrocławiu nic nie daje, dalej uparcie gra tymi samymi ludźmi, tak jakby ich remis 0-0 zadowalał.
No tak samo dokładnie chciałem przypomnieć w zmianach w Zagłębiu, nie?
Zagłębie to samo. Pan ma takie wrażenie, że tu generalnie jest pan tym zaskoczony, bo mówię, widzę, to był kolejny taki przykład. Ja mówię, oni byli załamani, cenny punkt stracili we Wrocławiu, no na litość boską i dla nich 0-0 to był też wyrok śmierci.
To nic nie dawało. Znaczy ja po prostu oglądałem mecz i swoją drużynę i widziałem, że w pewnym momencie, bo był taki moment w meczu, że naprawdę osiągnęliśmy dosyć dużą przewagę i zobaczyłem, że zaczynają zawodników Widzewa łapać kurcze, że no paru chłopców już nie nadąża. Czyli po prostu bardzo takim no, uważam, najlepszym pociągnięciem było jeszcze przyspieszyć grę i po prostu wstawiłem normalnie jeszcze szybszych zawodników, jak grali. Bo uważam Patejuk, okej, <laughs> w tamtym tygodniu robiliśmy sprawdziany szybkościowe i Mateusz miał najlepsze wyniki, nie? Ale też uważam, że wejście Patejuka i Picha na ten okres gry jeszcze przyspieszyło naszą grę i bardzo się cieszę, że trzej zawodnicy, którzy weszli na boisko, czyli Droppa, Pich i Patejuk, oni byli właśnie w tej akcji kończącej przy piłce, gdzie zakończyło się to rzutem karnym.
A ma pan takie wrażenie, że to może być jedyny mecz? Nie no, może inaczej też Jagiellonia troszkę zagra, ale jeśli nie jedyny, to jeden z niewielu przynajmniej, gdzie rywal przynajmniej spróbuje nie zagrać na 0-0.
No nie wiem, no myślę, że w sobotę będzie podobnie, nie? Że będą grali na kontrę i na przykład wczoraj bardzo mi się podobało fragmenty meczu Benfiki z Walencją, gdzie w sumie nie było pomocy, tylko atak za atak. I na przykład chyba każdy wczoraj, bo już dogrywka nie była tak piękna, bo byli zmęczeni, ale każdy chyba mógł zobaczyć, że też przy 0-0 mecz może być ciekawy. I ja bym też tak chciał w przyszłości grać, ale wiem, że to też dużo paraliżuje chłopców ta sytuacja, w jakiej się znaleźliśmy.
Ale uważam na miarę naszych możliwości staramy się grać ofensywnie. Nie zawsze to jest płynne i perfekcyjne, ale przynajmniej nie murujemy, że tam nie wolno komuś przejść połowy, czy nawet tak jak pan mówił z tymi zmianami, że staramy się, na przykład jak przewidujemy i możemy wziąć na ławkę 18 zawodników, to staramy się w sumie na każdą pozycję wziąć na przykład dwóch obrońców, dwóch pomocników i trzech napastników, czyli trzy rozwiązania ofensywne w ten sposób.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
No właśnie, ja chciałem zapytać, a jest taka szansa, że Kamil będzie w osiemnastce? To jeszcze nie ten czas.
No Kamila nie ma.
Dankowski oczywiście.
Tak. Kamila nie ma. On chyba dzisiaj jeszcze gra drugi mecz, bo dwa mecze grają.
Aha, to nie ma co.
Także technicznie to jest niemożliwe, ale być może w następnym meczu taką szansę dostanie.
Kolejne pytanie, bardzo proszę.
Mateusz, a wy macie takie poczucie, że to jest... Czujecie taki komfort psychiczny teraz już po tym Widzewie, bo już właściwie no, krzywda wam się nie stanie. Wy już możecie grać swobodnie, że tak powiem, z fantazją. Myślisz, że to wam pomoże?
Myślę, że tak. Myślę, że ci doświadczeni zawodnicy w ogóle nie czują takiej presji, a młodzi chłopcy, którzy spotykają się po raz pierwszy z taką sytuacją, to dla tych młodych zawodników taki komfort i taki zapas punktowy to na pewno jest im plus, tak? I myślę, że w tym meczu będzie to widoczne.